Dzień dobry, jestem dziennikarzem z Gazety Jarocińskiej. Jest, nazywam się Michał Bartniczak. Przeprowadzę wywiad z Maxem na temat, na temat mistrzostw. Max, my, jak myślisz, kto wygra?
Brazylia.
Brazylia. A kto przegra?
Szwajcaria.
Gazety Jarocińskiej, Michał Bartniczak.
Jestem, Dzień dobry, jestem Agata Sikorska. Przeprowadzę dzisiaj wywiad z Martyną... Z Martyną... Jak? Z Martyną Woźniak. Czy lubisz robić origami?
I tak, lubię.
A z kim najbardziej lubisz je robić?
Z koleżankami.
Wymień przykładowo dwie koleżanki.
Agata i Zosia.
Dla Gazety Jarocińskiej. Agata.
Dzień dobry, mam na imię Mikołaj. Dzisiaj będzie, będę rozmawiał ze Zosią o, o straży. Jak ci, jak ci się podobało?
Było bardzo fajnie. Najbardziej podobało mi się strzelanie wodą do jajka.
Co jeszcze?
E, przejażdżka wozem strażackim.
Ile było strażaków?
Pięćdziesięciu.
Wiesz, jak miał pan na imię, który nas oprowadzał?
Mm, nie pamiętam tego.
Jak masz na imię? Gazeta Jarocińska. Mikołaj dla Gazety Jarocińskiej.
Dobry, nazywam się Martyna Woźniak i przeprowadzę dzisiaj wywiad z Michałem. Co lubisz robić w wakacje?
Jeźdź na rowerze.
A z kim?
Z moim, z mamą i tatą.
A kiedy wyjeżdżacie na wakacje?
Naj, najbardziej wtorek.
Dla Gazety Jarocińskiej Martyna.
Co, co najbardziej lubisz robić w wakacje?
E, lubię się, lubię jeździć na basen i się kąpać tam.
A, a z kim?
E, z tatą, z mamą i z moją siostrzyczką, która ma na imię Iguś.
A ile ma lat?
E, roczek, jeden latek. Ja mam, mam na imię Mikołaj. E, dzisiaj wy, zrobię wywiad z tymi właśnie dziećmi.
Jaką lubisz muzykę?
Spokojną.
A jakiego zespołu?
Lana Del Rey.
Jaką lubisz muzykę? Disco polo. Dla, dla Gazety Jarocińskiej Mikołaj.
Pięknie.